Jedna jedyna nasiona może pomóc zmniejszyć powiększoną prostatę? Zmagasz się z objawami przerostu prostaty i szukasz naturalnego sposobu, by je złagodzić. Wyobraź sobie, że wystarczy jedna mała nasiona, by zrobić ogromną różnicę. Tak, dobrze słyszysz. Witaj na kanale Zdrowie Cialo. Miejscu, gdzie zdrowie mężczyzn jest naszym priorytetem. Dziś pokażemy Ci 8 nasion, które mogą wspierać zdrowie prostaty. Z jedną szczególną nasioną, wyróżniającą się jako wyjątkowy sprzymierzeniec. Powiększona prostata, znana jako łagodny przerost gruczołu krokowego, BPH, powoduje wiele nieprzyjemnych objawów, częste oddawanie moczu, zwłaszcza w nocy, trudności z rozpoczęciem i utrzymaniem strumienia moczu, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza, a nawet nawracające infekcje dróg moczowych. Jeśli brzmi to znajomo, nie jesteś sam. Ale rozwiązanie może być prostsze niż myślisz.
Nasiona to maleńkie bomby odżywcze, pełne witamin, minerałów i przeciwutleniaczy. Redukują stany zapalne, wspomagają równowagę hormonalną i wzmacniają odporność. Przedstawimy Ci teraz 8 najlepszych nasion, które warto włączyć do diety dla zdrowia prostaty. A na końcu ujawnimy to jedno, które może okazać się najskuteczniejsze. Na ósmym miejscu siemię lniane. Te drobne nasiona zawierają kwasy tłuszczowe omega-3, zwłaszcza kwas alfa-linolenowy, ALA, który działa silnie przeciwzapalnie. Stan zapalny to jeden z głównych czynników przerostu prostaty. Siemię lniane jest także bogate w lignany, fitoestrogeny, które mogą wspierać równowagę hormonalną i zmniejszać ryzyko raka prostaty. Wystarczy 1-2 łyżki mielonego siemienia lnianego dziennie do jogurtu, koktajli czy owsianki. Siódme miejsce zajmują nasiona chia, słynące z bogactwa błonnika, przeciwutleniaczy i kwasów omega-3. Chronią komórki prostaty przed stresem oksydacyjnym, wspomagają trawienie i regularność wypróżnień, co ma znaczenie dla zdrowia układu moczowo-płciowego. Dodaj 1 do 2 łyżki dziennie do koktajli, musli lub przygotuj z nich pudding. Szóste. Nasiona konopi są pełnowartościowym źródłem białka. Zawierają wszystkie niezbędne aminokwasy oraz idealne proporcje kwasów tłuszczowych omega-3 i omega-6. Bogactwo kwasu gamma-linolenowego, GLA, czyni je wyjątkowo skutecznym wsparciem przy stanach zapalnych prostaty. Można je dodawać do sałatek, smoothie lub posypywać gotowe dania. Na miejscu piątym nasiona słonecznika. To nie tylko smaczna przekąska, ale także doskonałe źródło witaminy E, silnego przeciwutleniacza, który chroni komórki prostaty. Zawierają również magnez, wspierający rozluźnienie mięśni, co może pomóc złagodzić objawy związane z przerostem prostaty.
Około 1/4 szklanki dziennie, jako przekąska lub dodatek do sałatek, to świetny wybór. Czwarte. Sezam. Te drobne nasiona są niezwykle bogate w cynk, minerał niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania prostaty. Cynk wspiera równowagę hormonalną, odporność i chroni gruczoł krokowy przed przerostem. Sezam zawiera również lignany o potencjalnych właściwościach przeciwnowotworowych. Spróbuj dodać 1-2 łyżki dziennie do potraw lub użyj tahini. Trzecie. Pestki granatu. Te czerwone perełki są bogate w polifenole, silne przeciwutleniacze, które wspomagają zdrowie prostaty i spowalniają
rozwój raka. Mogą zmniejszać stan zapalny i objawy BPH, takie jak częste oddawanie moczu. Można je jeść same jako dodatek do jogurtów lub sałatek. Sok z granatu to również dobra alternatywa. Drugie. Pestki arbuza. Choć często je wyrzucamy, zawierają one magnez i cynk, dwa minerały istotne dla zdrowia prostaty. Magnez pomaga rozluźnić mięśnie pęcherza i dróg moczowych, zmniejszając częstotliwość oddawania moczu. Pestki arbuza dostarczają także zdrowych tłuszczów i żelaza. Można je uprażyć i chrupać jako zdrową przekąskę. Pierwsze miejsce należy do pestek dyni, prawdziwego skarbu dla męskiego zdrowia. Są bogate w cynk, który reguluje poziom testosteronu i może zapobiegać powiększeniu prostaty. Zawierają też fitosterole, które hamują przekształcanie testosteronu w DHT, hormon odpowiedzialny za przerost prostaty. Olej z pestek dyni wykazuje działanie łagodzące objawy BPH. Jedz około 1/4 szklanki dziennie, surowe, prażone lub jako dodatek do sałatek. Choć każda z tych nasion ma swoje zalety, pestki dyni wyróżniają się najbardziej. Wysoką zawartością cynku, silnym działaniem przeciwzapalnym i dostępnością. Wprowadzenie ich do codziennej diety może realnie poprawić zdrowie prostaty. Pamiętaj, że nasiona to tylko część układanki. Zawsze warto skonsultować się z lekarzem, szczególnie przy poważniejszych objawach. Dziękujemy, że oglądałeś ten film na kanale Zdrowe Cialo. Jeśli uważasz ten materiał za wartościowy, daj lajka, subskrybuj i udostępnij znajomym. Napisz w komentarzu, które z tych nasion już stosujesz lub zamierzasz wypróbować. Dbaj o siebie, czerp siłę z natury i do zobaczenia w kolejnym filmie.